Hej, cześć, witajcie czaty, z tej strony Gaborek, a ja was witam w kolejnym odcinku quizów o SCP, chyba można to podać, ponieważ dzisiaj mamy 4 quizy i 4 różne, z tego dwa do siebie bardzo podobne, a mianowicie, znaczy wszystkie są do siebie podobne i ciężko mi jest to zakwalifikować do quizów o SCP, ale już jak mam taką playlistę, to niech po prostu tak będzie. Popfiltr nie chce mi się trzymać, muszę go dokręcić, pełny profesjonalizm na nagraniu. A więc tak, mamy dzisiaj tak, na ile znasz Gabora? Jak dobrze znasz EYBIEGO, jak znasz się na ekipie Gabora i jak dobrze znasz Gabora. Czyli w sumie 4 quizy, wszystkie tak ejbiowo, gaborowo, ekipowo, wszystko tak orbitujące wokół mojej działalności i zobaczymy, jak tu się zbłaźnię, to się popłaczę, tak naprawdę. Nie no, nie popłaczę się, tylko mam wrażenie, że mikrofon jest trochę za cicho, więc dajcie mi dosłownie sekundkę, żebym to sprawdził. Tak, jest trochę za cicho, okej, już powinno być lepiej. Dobra, zaczniemy sobie od na ile znasz Gabora, zrobimy sobie te dwa quizy obok siebie. Twórcą jest Ultimate Kapusta, 4 tygodnie temu. Czy Gabor jest pełnoletni? Nigdy nie będzie, nie czy tak? Nie no, nie jestem pełnoletni, więc... <clears throat> Czy Gabor nagrał kiedyś poradnik do SCP? No, <laughs> SL. Gdyby to był jeden poradnik, oczywiście, że nagrałem, ale nie jeden. Czy Gabor kocha Gplaya? Tak, mówił. Ale to był sarkastycznie, bardziej wziąłem, że tak, ponieważ ten... Wziąłem, że kocham Gplaya z tego powodu, że dzięki niemu mam co nagrywać. <laughs> Ile subskrypcji posiada Gabor? 15... O Jezu, to jest ponad miesiąc temu. 23, 25 koła, 20... Oj, ja nie wiem. 25. 23 miałem... Ledwo co miesiąc. Boże, jak ile ja subów zdobywam, ja pierdzielę. Dobra, to sorry, no to nawet to mogłem się tu pomylić, no bo to był taki, wiecie. Znaczy trochę się błaźnie, tak czy siak powinien wiedzieć. Czy Gabor nagrał kiedyś filmy Bondy? Tak, nagrałem. W którym roku nagrał Gabor odcinek pierwszy odcinek z SCP SL? O Jezu, to było 2 lata temu, to było na premierę 2017. Jak to rok temu? Ej, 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 ej. Quiz był robiony miesiąc temu, w styczniu. Pierwszy odcinek z gry SCP Secret Laboratory. Oj, nie gry o SCP. Ja już wam to pokazuję, bo coś mi tu śmierdzi. Albo się po prostu błaźnie. Pierwszy odcinek mamy. Proszę. Piękny Gaborek. <laughs> Ale się zmieniłem od tamtego czasu. Halo, proszę, niech się strona załaduje. O. 17 marca 2018. No to to jest rok i 8 miesięcy temu. No to zaokrąglając, no halo, no. To mi się nie podoba ta odpowiedź. Ale mam w ogóle kucyk mam fajny. W sensie taki zdechnięty, ale fajny, tak się ogarnął w miarę. <laughs> Czy Gabor nagrał kiedyś przedstawienie moda SCP w Minecraft? Tak, było to SCP Lockdown. W którym roku Gabora powstał kanał? 2 kwietnia 2013. To naprawdę 2 kwietnia powstał? Znowu mi coś nie gra, halo. Albo się błaźnie, albo mi po prostu takie rzeczy nie grają.
Proszę, niech się załadują te strony, bo mam tyle po prostu tych kart w Chromie otwartych, że... Kiedy powstał mój kanał? 2 kwietnia 2013, faktycznie. Jak nazywa się Gabor? Gabor Fred. <laughs> Czemu Fred? Gabor Grat jestem. Gdzie mieszka Gabor? W okolicach Wrocławia. Jaką liczbę ogólnych wyświetleń posiada Gabor? O Jezus, około 3, 3, 300. Około 300. Chyba znasz Gabora w realu. <laughs> Chyba jestem Gaborem. Wow. <laughs> Swoją drogą, zajebisty awatar zrobił mu Marcji. Taki fajny grafik, pozdrawiam gorąco. Możecie wbić sobie na jego kanał na YouTubie. Dziękuję wam gorąco za... Boże, to nie jest koniec odcinka, przecież to jest pierwszy quiz dopiero. Halo, jestem głupi. Nie dziękuję wam jeszcze, podziękuję wam za chwilę, za kilka chwil. Link do tego quizu macie w opisie. Dziękuję za zrobienie Ultimate Kapusta. <laughs> Dobra, jak dobrze znasz Gabora? Tani 3 znana. Tanie 3... Tanie znana, dobra. <laughs> Tani 3 znana. Tanie znana, dobra. Na początek z czego? Na początek proste pytanie, z czego słynie Gabor? Z SCP oczywiście. Vlogi, ale piękna fotka z Instagrama, na którego was gorąco zapraszam. Nie, z SCP oczywiście. Następnie, ile Gabor ma stan subów na stan grudnia? Nie wiem. Jeżeli 23 miałem na styczeń, to 22, 24. A, bo na rysunku jest 23, no. Stary quiz dosyć. Dlaczego Gabor? Bo tak ma na imię, bo to jego pseudonim, bo Wiki Gabor to jego crush i nie wiadomo. Bo tak ma na imię po prostu. Tak mam na imię. Czemu bierzecie z SCP Containment Breach Ultimate Edition? Aaaa! <laughs> Jaki związek ma Wiki Gabor? Ogarnijcie się, kurwa, z tym. Nie mam żadnej... To nie jest moja siostra, to nie jest moja żona, matka, córka, pasierbica, kurde, siostrzenica, ladacznica, bezbożnica, nic z tego. To po prostu jest jakaś randomowa niunia. Ja tylko mam na imię Gabor, tak? To jego dziewczyna <laughs> Gabor. Czy Gabor ma dziewczynę? Jest gejem. To był stan na grudzień. Daj mi nie wiadomo, to jest strasznie bezpieczna odpowiedź. Gdybym miał teraz odpowiadać, to dałbym tak, albo dałbym jest gejem. <laughs> Nie, nie jestem gejem. Disclaimer, nie jestem, żeby nie było. Żeby nie było. Trudniejsze pytanie, kiedy Gabor ma urodziny? 15 sierpnia, dziękuję bardzo. O Jezus, to jest jakaś... No i te posty zamazane! Ale tu miałem 200 mniej ten, 120, 150 mniej, kurde, obserwujących. Stary quiz jest dosyć. Nie wiem, 18, 19... 19, o jeden się pomyliłem. Dużo, ale te dużo postów teraz wbiło. Na ten moment mam chyba z 24 posty? Gdzieś tak? 25 postów. Swoją drogą, zapraszam na Instagrama, zajebiste fotki tu są. <clears throat> Czy Gabor ma jakieś zwierzę? Oczywiście, mam kiciałkę, nawet macie na zdjęciu, tam jest mój dom, swoją drogą. Ile filmów na kanale, na playliście na oficjalnej playliście Gabora Vlogi? Ile jest tam filmów?
To też się zmieniło, bo te vlogi... Kurde, to jeszcze zamazana liczba stąd. A, 46. 45, no! <clears throat> Nie wiem, dużo tam w tego w każdym razie jest. Czego Gabor nie nagrał? Minecrafta nagrałem, Lola nagrałem, CS-a nagrałem, Outlasta nagrałem, White Noise'a nagrałem, Golf with Your Friends nagrałem, Wiedźmina nagrałem, Robloxa nagrałem. Tylko tak, z tych wszystkich filmów Wiedźmin jest na niepublicznym. Tak, LOL... LOL chyba też jest na niepublicznym. Nie, jest odcinek z LOLa. Choć on już też teraz jest niepubliczny. Jeżeli rebelia, to tylko chaosu, bigosu, gyrosu, ciosu, termosu, kosmosu, bigosu. Nie pytajcie, skąd wiem. Bigosu. Pamiętajcie, rebelia bigosu. Czy mogę dołączyć? Nie, nie, nie możesz. <laughs> W sensie to jest wzięte z mojego opisu i tu mam, czy mogę dołączyć do ekipy? Nie. <coughs> Dosyć śmieszne. Ile lat ma Gabor? 16. 16 mam. Jeszcze mam 16. Julka mówi, że każda droga prowadzi na ulicę Śliwkową. Czy to prawda? Tak. Wszystkie drogi u nas prowadzą na ulicę Śliwkową. Pamiętajcie o tym. Nie do Rzymu, tylko na ulicę Śliwkową. Ile osób jest w liście Gabora na kanale głównej? O nie, no nie mogę sprawdzić teraz. Tam ich jest od zarąbania ich jest. 5, 0, więcej niż 0. <laughs> O Jezu, żebym ja wiedział. Żebym ja wiedział, czaty. 15, 10. Brawo, 11 na 15. Ale piękna mordeczka po prostu. Ah, dobra. Ta nieznana. Dziękuję za wykonanie quizu. Macie do niego link w opisie. Spodziewałem się lepszego wyniku, ale... No cóż, to są ciężkie pytania, bądźmy szczerzy, no bo jaki twórca zna na pamięć liczbę swoich na przykład postów na Instagramie? No ja tego nie śledzę. Dobra. Jaki był pierwszy film? Dobra, teraz o EYBim. Z Ultimate Kapusty znowu. Dobra, jaki był pierwszy film EYBiego? Teraz pytanie, czy bierzemy kanał Testownicy, czy kanał EYbi? Jeżeli kanał EYbi, to był to pretest. No to pretest jest gameplayem. Nie wiem, to jest 50-50, bo nie wiem, no albo Testownica, albo EYbi. Jeżeli jest napisany film EYBiego, to pierwszy film na kanale EYBiego to był gameplay. Ale pretest jest gameplayem, to jest śmieszne, bo...
Doktorek nie ma aż tak dużo
Dzwoni do mnie, proszę nie dzwonić do mnie teraz, halo. Proszę, właśnie, miałem telefon podłączyć. Boże, pełna profeska widzę na nagraniu. <laughs> Ale faktycznie, choć pretest to też jest gameplay, bo jest tam gameplay na filmie, więc wiecie, co mam na myśli. Tutaj. No dobra, ile... A, to sprawdziłem, 50 plus trwał, sorry, przepraszam. Czy kanał EYBiego, kanał EYbi głównie opiera się na SCP? Czemu wszystko jest z dużej litery? Ciężko jest powiedzieć, bo to jest takie bardzo subiektywne. Ale uważam, że nie. W tym momencie nie.
Opiera się głównie na różnych grach oraz quiz. Czemu wszystko jest z dużej litery? Prawie wszystko. Quizach. Czy kanał w EYBI nie opiera się na quizach? To, że on zaczął serię quizu? Nie, to nie znaczy, że serię... A, ba, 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 ba. Z kim nagrywa serię Dying Light? Z Gaborem oczywiście, nie z jakimś Bladeuszem. <laughs> Ile filmów posiada playlista Quizu? Nie, 14 stycznia. Mało, 3. 5, naprawdę? No ja nie śledzę EYBiego za bardzo, no. Się... W którym miesiącu i roku powstał kanał EYBI? On w maju, to jestem pewien, że w maju, bo on bodajże miesiąc później, albo miesiąc, kwiecień, maj, miesiąc, ja mam jego, mój kanał jest starszy o miesiąc dokładnie, więc 2 maj dokładnie. Ile wyświetleń razem posiada kanał EYBI? Malusio EYBI tam posiada, 14 stycznia. Wiesz, to są takie... To jest od K, no to są takie, wiecie, odpowiedzi, że trudno mi jest powiedzieć. Ile wyświetleń posiada najpopularniejszy film EYBiego? To jest film z We Need to Go Deeper i to jest 20K. Gratulacje, znasz EYBiego bardziej niż swoją lodówkę. Swoją lodówkę znam o wiele lepiej niż EYBiego, żeby nie było. 6 na 8. Dziękuję Ultimate Kapusta ponownie za zrobienie quizu, a macie go w opisie. I lecimy z ostatnim quizem, czyli jak znasz się na ekipie Gabora, Patrolx. Czy tylko nie ten pytanie, która to jest ekipa? Czy to jest ekipa z Bladeuszem? Czy to jest ekipa z widzami? Czy to jest jeszcze jakaś ekipa EYBiego? Bo tych ekip jest od zarąbania. Jak nazywa się najbardziej zwariowany członek ekipy Gabora? Dam, że Bloody, choć... No Bloody, serio. <laughs> Dobra, no Bloody jest zwariowany, to przyznam rację. Który z członków ekipy Gabora stworzył popularną grę? Oczywiście, że Gabor stworzył SCP The Facility, którą ciągle mam na pulpicie, żebym ją w końcu skończył. Chłopcio Moszku oczywiście, SCP SL. Kto ma kanał na YouTube? Bloody Morizet Remu? Memu Baldi Mori 939, co? Bloody Morizet Remu. <laughs> Memu. O co chodzi z tym pytaniem? Jak nazywa się film z Gabora z 20... No, nienawidzę takich pytań! 23 stycznia to jest tydzień? To jest 18-19 dni temu! Wracamy do gier SCP, Gabor szczerze od SCP The Cycle. MTF zabił mi kolegów w SCP Minecraft. Nie wiem, nienawidzę takich pytań, bo nawet ja o tym nie wiem. Po co ja to piszę? No ja też nie wiem, po co ty to piszesz. Kto stworzył najszybszy quiz na kanale? O Jezu. Patrolx chyba, tak? 30 sekund i podobno ten film miał więcej klatek niż sekund. <laughs> Neku tworzył bardzo fajny quiz, a EYBI bodajże nie stworzył żadnego quizu. Komu zabili SCP-999? Gaborowi, mi zabili. Glutka w SCP Minecraft. Czy wiesz, co to Gapk? Ghapkhor? Gabor. Dobry fanem jesteś, like. <laughs> Co za quiz? Dobra, zapraszam na quiz Patrolxa, w opisie go macie. Również dziękuję wam gorąco za oglądanie. Mówi do was Gabor, zapraszam również na sociale, na Instagrama, na grupę na Facebooku, na fanpage na Facebooku oraz na serwer Discord. Wszystko macie w opisie. Do oceny filmu łapka w górę, w dół, jeżeli wam się nie podobało, napiszcie czemu, komentarz, udostępnienie, subskrypcja, co chcecie, dzwoneczek. A ja chcę 12 minut i 30 sekund, więc mogę na przykład wam pokazać rybkę, którą uszyłem kiedyś na lekcji plastyki. Bajo!